Wyścigi wraków i traktorów w Bełku to już wieloletnia tradycja. Co roku mają być organizowane po raz ostatni, ale popularność tego typu rozrywki nie słabnie. Więc po raz kolejny widzieliśmy się na tym wspaniałym widowisku, jak się okazuje nie tylko dla prawdziwych facetów, ale dla całych rodzin. Swoje sportowe konkurencje miały nawet najmłodsze dzieci, a atrakcji poza wyścigami wraków i ciągników nie brakowało.
Wrak Race Bełk, Anno Domini 2022, kolejna edycja, czwarta już, organizowana przez m.in. Marcina Sarnowskiego, właściciela tego miejsca. On rokrocznie przygotowuje tor specjalnie po to, żeby spotkać się z wrakowiczami, czyli z wszystkimi miłośnikami ścigającymi się w maszynach, które są już, nie są pierwszej młodości, ale w dalszym ciągu te ryki silników za moimi plecami słychać. Oni się ścigają, oni mają z tego duży fan, duży przypływ adrenaliny. W każdym z sześciu wyścigów, bo tyle jest przewidzianych na dzisiejsze zawody, startuje średnio po 7 osad. Wyścigi rozpoczęli najmłodsi, czyli młodzicy. Oni się ścigali. Kategoria młodzik ma to do siebie, że pilotem jest osoba dorosła, natomiast za kierownicą jeszcze nie pełnoletni, ale już jeżdżący kierowca. Oprócz tego to wyścigi traktorów, czyli maszyny w trzech kategoriach, najmniejsze eski, jednoosiówki, no i kategoria 4x4, czyli potężne maszyny. One się ścigały, tylko że wyścigi polegały na jeździe na czas, nie bezpośrednia konfrontacja w wyścigach. Czasówka, najlepsi zostali udekorowani na scenie. Oprócz tego w tym roku po raz pierwszy kategoria siłowa, czyli przeciąganie potężnych, ciężkich płyt betonowych, w tym również brali udział traktorzyści. To jest taka innowacja w tym roku, taka nowość, no ale wejdzie do kalendarza i będzie w planie imprezy na przyszły rok. Oprócz tego dla najmłodszych przygotowana duża strefa rozrywki, dmuchańce, animacja dla dzieci. Jeden z organizatorów, czyli Warmińsko-Mazurska Izba Rolnicza, przygotowała konkursy, które cały czas są prowadzone w trakcie dzisiejszego wydarzenia. Rok rocznie podczas wyścigów, podczas wyścigu wraków Wrak Race Bełk organizowane są również dla najmłodszych wyścigi na jednośladach, czyli na rowerkach biegowych, rowerkach bez pedałów. Takie wyścigi również się odbyły. Również udekorowaliśmy wszystkich uczestników na scenie bełckiego Wrak Race'u.
Mamy czwartą edycję, czyli to już pomysł dawno się urodził. Coraz większa impreza, coraz więcej ludzi, coraz więcej zawodników i coraz więcej atrakcji. Mamy też przez jedną z firm z branży nawozowej badanie darmowe gleby dla rolników. Każdy rolnik, który chce zbadać glebę, przyprowadzi, przyniesie swoją próbkę, jego gleba zostanie zbadana za darmo. Mamy też wyścigi rowerków dla dzieci, to taka też od zeszłego roku nowa kategoria, przyciągając dzieci. Poza tym gastronomia, animacje przeprowadzone przez Warmińsko-Mazurską Izbę Rolniczą. Poza tym no, wiele innych, o których nawet nie sposób mi wymienić. Pomysł się urodził, wyjeżdżając na wyścigi traktorów gdzieś w Polsce i powiedziałem sobie, że muszę coś takiego zorganizować. Do tego kolega, jeden z masy team, Walduś, podsunął mi pomysł, żeby przy tym zorganizować wyścigi wraków. I tak się zaczęło. Impreza bardzo wyczekiwana przez wszystkich kibiców, pytają przez rok cały kiedy, kiedy będzie i czy będzie. Samemu takiej imprezy się nikt nie zorganizuje. Przy tym pracuje sztab około 10 do 15 osób. Także ze wsparciem samorządu, pana burmistrza, także i Warmińsko-Mazurskiej Izby Rolniczej.
Scena, jak wspomniałem o sile, która była prezentowana w Parku Maszyn Rolniczych, w Parku Ciągników, to na scenie pojawi się silny mężczyzna, między innymi pięciokrotny mistrz świata strongman, wielokrotny mistrz Europy Mariusz Pudzianowski. Z nim będzie siłowe show. Z teamu Pudzianowskich jeszcze Pudzian Band, to będzie muzycznie DJ Dziekan. On również wpisał się w plan wydarzenia bełckiego.
Podsumowaniem i zakończeniem dzisiejszego wydarzenia będą fajerwerki, ale fajerwerki laserowe przy muzyce, którą będzie podawał, którą będzie nakręcał DJ House D.
Gościem specjalnym Wrak Race Bełk był Mariusz Pudzianowski, który przygotował kilka siłowych atrakcji dla publiczności. Dla silnych facetów, ale i dla dzieci. Okazuje się, że 32-kilogramowy ciężarek tylko wygląda na niewielkie wyzwanie. Lekki może być co najwyżej w rękach Pudziana.
No jest to fajne wyzwanie, jak coś innego niż na co dzień. No, wyścigi wraków. Nigdy nie miałem okazji na takiej imprezie być, wyścigi traktorów. Coś innego i ma rację bytu. To dlatego, że ta codzienność, którą mamy na co dzień, już troszeczkę nam się nudzi. A to jest raz do roku taka fajna impreza. Fajne wyzwanie dla organizatora, no i coś nowego. W moim wydaniu, jak już tutaj przyjechałem, to bić się nie będziemy, mimo to, że akurat jest to teraz moją domeną. No ale jak już przyjeżdżam, to chłopaków trzeba tutaj sprawdzić, na co ich stać. No i tych młodych, mam takie malutkie zabaweczki, które dla mnie są leciutkie, a dla nich to będzie niezłe wyzwanie. No i czasami na takich właśnie imprezach gdzieś tam kilku rodzynków idzie złapać, wyłapać. No i osobiście znam za chłopaków, gdzie właśnie na takich imprezach znalazłem kilku chłopaków, gdzie są dzisiaj czynnymi zawodnikami. A któż to wie, może tu ktoś się wyłoni.
Frekwencja dopisała. Miłośników wyścigów wraków i ciągników, a także strongmanów nie przestraszyła nawet nagła ulewa. Czwarty Wrak Race Bełk uważamy za udany. I mimo, że również miał być tym ostatnim, to prawdopodobnie zobaczymy się znów za rok.